Panowie, spotykamy się tradycyjnie pierwszego stycznia. Jest to dzisiaj już trzydziesty siódmy raz, od kiedy rozgrywamy te mecze. Jesteśmy tutaj po to, żeby oddać, jak zawsze, hołd wszystkim byłym trenerom, byłym zawodnikom, którzy, którzy tutaj czynnie brali udział w rozgrywkach piłkarskich klubu Wilga Garwolin. Przypomnę tylko, że w minionym roku odszedł tutaj kolejny zawodnik, były Wilgi, do, do tej drużyny niebieskiej na górze Grzesiek Mikulski, popularny Bolek. A teraz uczcijmy minutą ciszy tych wszystkich, którzy, którzy grali wcześniej.